Trochę jestem przeziębiony, z góry Was przepraszam, ale sytuacja wymaga nagłych działań, ponieważ mamy wielki zaszczyt pokazać Wam premierową sziszę WOOKAH Mini. sto osób w Polsce, chyba na świecie dostało do testowania, więc zanim Wy się o niej dowiedzie, dowiecie, to my już to testowaliśmy, wnosimy swoje uwagi co do konstrukcji. E, już paliłem z niej, ale tak troszkę, więc tak naprawdę teraz będzie prawdziwy test tej sziszy. Zobaczymy, o co chodzi i czy to ma sens. Zapraszamy. No więc, tak jak widzicie, WOOKAH w końcu zrobiła swój nowy model fajki wodnej. Nie tylko inny kolor korpusu, tam gatunek drewna, czy kolor dzbana, tylko właśnie już nowy model. No i to jest mini WOOKAH i ona po prostu jest taka sama jak duża WOOKAH, tylko że jest mniejsza. Zapakowana w kartonik, który w końcu nie będzie nam sprawiać problemów z wysyłką, bo to zawsze WOOKAH wysłać jest problem. Coś takiego. Bardzo fajnie zapakowane, dużej grubości kartonik. No i tak jak normalne łuki, tutaj mieliśmy zawieszki klasycznie, to są niepotrzebne już. Tutaj mamy klasyczną uloteczkę, instrukcja, tutaj coś dla nas, dziękujemy. Nie wiem, czy będziecie mieli możliwość czegoś takiego dostać, czy kupić, ale to nam się bardzo spodobało, co dostaliśmy. Bryloczek, WOOKAH, wykonany z drewna. Bardzo ładne. No i danie główne, fajeczka, fajeczka, fajeczka. Oto i ona, jeszcze mokra od mycia. No i jest, tak jak widzicie, to taka sporo mniejsza WOOKAH. Może do porównania weźmy prawdziwą, to jest mini, czyli jest tutaj spora różnica wysokości, a zmierzmy ją. Normalna WOOKAH ma, powinien wiedzieć, sześćdziesiąt cztery centymetry. Mini WOOKAH ma ze czterdzieści dwa centymetry. Talerzyk mamy właściwie ten sam. Adapter na cybuch mamy ten sam. Mamy pomniejszone adaptery na węża. A zobaczmy średnicę, czy są też te same. Tutaj mamy koło dziewiątki, tu mamy też koło dziewiątki. Czyli mamy właściwie to samo. Odpowietrznik jest na pewno mniejszy, zauważalnie, chociaż otwór w środku chyba jest ten sam. No i co? Mamy dzbanek kryształ. Smooth akurat wersja, prawdopodobnie będą jeszcze jakieś inne wersje. Mamy tak jak tutaj mamy ten pierścień stalowy również. Właściwie wszystko zrobione tak samo, patrząc z zewnątrz, jak duża WOOKAH. Ale zaglądamy do środka, już jest troszeczkę inaczej. Mamy ten sam system Zakładania dzbana, czy na takich trzech ich klikach, ale otwór jest sporo mniejszy. I to na pewno już to może być problem, żeby ten dzban wyczyścić, bo mało który wycior może się tutaj może zmieścić. Więc tutaj już też daliśmy informację do Wooki, że można było trochę ten otwór powiększyć. Ale sam kształt dzbana, wielkość tego dzbana według mnie jest bardzo fajnie zaprojektowane, bardzo fajnie wybrane. Korpus i dzban w tym przypadku nie jest znaczony, prawdopodobnie przez to, że to jest wersja testowa. Potem w produkcji już pewnie dzban i korpus będzie miał swój numer seryjny. Mamy właściwie wszystko bardzo podobnie zaprojektowane. Na pewno jest duża różnica w tym, że w standardowej Wooce nie mamy dyfuzora, po prostu mamy zwykłą po prostu rurkę. Tu już mamy oryginalnie, bez możliwości zamknięcia, dyfuzor. I on jest spoko, dosyć jest wysoki. Myślę, że to też jest spowodowane tym, że przez to, że mamy mały dzbanek, by tego dyfuzora nie było, bulgot byłby większy, więc woda mogłaby nam podchodzić do góry. Zobaczmy średnicę rurki. Czy mamy taką samą? Tutaj mamy w normalnej Wooce mamy jakieś tam dwanaście. To już sobie możemy skręcić, więc nie potrzebujemy tego. No tam trochę... O, to czekajcie, to mi trzynaście wyszło. To niemożliwe, że to jest większe. <laughs> No tak. Średnica rurki w małej Wooce jest większa niż w dużej Wooce. Widać zauważalnie, że tutaj są ścianki cieńsze w tej rurce. Ale chociaż może dlatego, okej, bo dyfuzor ma rozszerzenie w środku materiału, przez co wymiar zewnętrzny, wymiar wewnętrzny na końcu jest większy, ale w środku prawdopodobnie mamy to samo co tutaj. Więc średnice właściwie są te same. Skręca się bardzo podobnie jak duży model. Jest ładne, ale bardzo przypomina mi kiedyś Almani miało takie modele e, swoje drewniane. Były super tanie i wiadomo jak to Almani, do <laughs> słabej jakości. Tutaj wykończenie, tak naprawdę całość, no to mamy high class, jak to Wookah nas do tego przyzwyczaiła. Trochę proporcje mogłyby mieć to inne. Troszkę mogłoby być serce większe, troszeczkę serce większe, talerz troszeczkę mniejszy. Teraz według mnie no takie jest szeroko, bardzo wąsko i średnio. No nie wiem, co o tym uważacie. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o tym kształcie. Ja bym troszeczkę tutaj to miejsce powiększył i to trochę zmniejszył, żeby troszeczkę była taka proporcja jak na przykład talerzyk jest węższy, serce jest szersze, a dzbanek jest podobny. To jest dobra proporcja. Talerzyk nie musi być taki wielki, no dwudziestu węgli nie będziecie kładli na talerzyk. Troszeczkę mniejszy byłoby super. Mamy oczywiście gumowe guziczki od dołu, żeby nam to się nie przesuwało. Na szlifie, adapter do węża, Chyba tu jest różnica. Mamy, jako mamy odpowietrznik. Standardowy model Wooki ma po prostu dyfuzor na szlifie. Tutaj mamy szlif z o-ringiem, dzięki czemu nam to, o, nie wypada. Tylko adapter na węża może nam wypaść. Zapalmy z tego. Hype Turkish Light, callout na górę, trzy węgle, zaraz zdejmiemy jeden. Jest trzy milimetry od górnej dziurki. Bałem się, że będzie wody za dużo. Zobaczymy, jak się będzie z tym paliło. Jedziemy. Uhuhu. Moje mobilne siodełko, dziękuję. Jak pierwszy raz paliliśmy, to było trochę za dużo wody i nam podchodziło do góry, dlatego teraz wziąłem chyba trochę za mało tej wody. Trochę można było dolać. No jak z pół centymetra lejcie. Do centymetra, ma-, mało centymetr już byście przelali. Pali się lekko, no bo co, średnice mamy duże, shisha jest mała. Uff. E, pali się z tego dobrze, dzbanek jest nie za duży, nie za mały, więc będzie optymalny. Na pewno nie będzie takiego problemu jak M V P trzysta sześćdziesiąt, że nam się te bąbelki nam podchodzą do góry, więc tej wody nie będziemy zaciągali się, o, wybierzemy. Mam jakąś tam delikatną tolerancję dla tej wysokości. O, ale mnie teraz klepnęło. O kurde, głodny jestem. <laughs> Muszę coś, muszę się napić. <laughs> Więc wracając do moich wspomnień, bo za wiele razy nie będę mógł testować. Pali się dobrze. Myślę, że shisha będzie długo trzymała ten chłód, bo ten dzbanek sporo wody mieści. Jakbym miał wycenić tą fajkę wodną, bo jeszcze nie wiem do końca, ile będzie kosztowała. Normalna Wookah, z, tu mamy dąb, mamy smooth, dzban. Ona kosztuje w tym momencie jakoś tam chyba tysiąc korpus kosztuje? Czy osiemset korpus kosztuje?
tysiąc dwieście, tysiąc trzysta.
tysiąc dwieście, tysiąc trzysta komplet kosztuje razem z dzbanem. Tutaj będziemy mieli w komplecie po prostu korpus z dzbanem. Jeszcze ciekawe, jak to będzie sprzedawane, czy będzie można sobie tam to kustomizować, tak jak te duże modele. No, za nią bym dał... No, mamy dobrą jakość wykonania. Jest ładna, wykończona. Pasuje nam pod meble oczywiście, mamy ładne drewienko. No z siedemset bym może i dał. Jeśli będzie kosztowała więcej, troszkę overpriced. Ale no, mamy oczywiście customer service od Wooki. To jest naprawdę, bardzo się to ceni w dzisiejszych czasach, żeby móc swoją fajkę Przeserwisować, coś tam się zgubi, kulka, adapterek, coś tam, talerzyk, wszystko można kupić do Wooki. To jest naprawdę rewelacyjne, więc jeśli cenicie sobie to, żeby mieć tą fajkę na zawsze i zawsze móc ją naprawić, to Wookah to jest bardzo dobry zawsze wybór. No i to jest jakby ta wersja właśnie ta mobilna, to nie jest domowa shisha, domowa to jest za mną, mobilna to jest ta, czyli gdzieś na wyjazdy, albo jak ktoś ma bardzo mało miejsca, no to wtedy możemy w to pójść, ale no większa wersja na pewno robi o wiele fajniejsze wrażenie. To jest takie, no musimy się temu przyjrzeć, musimy troszeczkę wiedzieć, o co chodzi, że to jest Wookah, więc jak ktoś to zobaczy pierwszy raz, to tak eee, jakaś tam shisha sobie stoi. Wookah duża, no, uu, ła, łuk. Spoko, spoko, nie ma fajerwerków, no tak jak zwykła Wookah, no tam nie ma nie wiadomo czego, nie ma, nie ma przedmuchów, nie ma jakiegoś turbo, nie wiadomo jakiego designu, jest to klasyczna, elegancka, ładna shisha, po prostu w wersji mini. Zmieniłbym tylko talerzyk na mniejszy, serce bym trochę powiększył, dzbanek bym zostawił. Jest ok, za siedem stów będzie ok. Czekamy, aż się pojawi w sklepach. Trzymajcie się, niech będzie z wami.